Mamy bazę pod cienie, teraz kredeczką. Już teraz się, dziewczyny, skupię tylko i wyłącznie na makijażu. I to jest taki sposób malowania oka również z opadającą powieką. Naciapane, naciapane na powiekę, naciapana czarna kredeczka. Oczywiście możesz ją nałożyć idealnie, jeśli tylko czujesz, że to będzie, wiesz, że to będzie super i to jeszcze lepiej podkreśli Twoje oko, to jak najbardziej. Ja natomiast sobie wyciągam i ciapię właśnie dlatego, żeby pokazać, że nawet przy tej mało wprawnej ręce możemy tutaj wyczarować całkiem fajne oczko. Wyciągamy tą kredkę wtedy do góry. Musimy to zrobić, zanim ona zastygnie, ponieważ kredka, której ja używam, jest może być bardzo wodoodporna. Jest wodoodporna, więc po zastygnięciu jest produktem bardzo trwałym. Ja sobie ją tutaj wyciągam i ona będzie też świetną bazą pod cień. Wyciągam ją dosyć mocno, dlatego że jak widzicie, zamykamy okno, to okno. Zamykamy okno, zamykamy oko. Widzicie, co ja gadam dzisiaj w ogóle? Zamykamy oko, to nam się tutaj chowa co nieco. Teraz biorę paletkę. Tutaj trzy cienie mamy. Zaczynamy od najjaśniejszego. Nakładamy go na wewnętrzny kącik oka, trochę na ruchomą powiekę i tutaj pod łukiem brwiowym. To samo robimy na drugim. Postaram się, żeby ten makijaż oka był naprawdę szybki. Teraz bierzemy sobie ten środkowy cień i tutaj możesz mieć szarość, możesz mieć brąz, możesz mieć jasny fiolet. Chodzi o to, żeby to był przejściowy cień, który będzie bazą dla tego najciemniejszego podbijającego. Może też być jakby w całości jedynym cieniem, natomiast myślę, że nakładając na czarną, roztartą kredkę potrzebujemy jeszcze czegoś ciemniejszego, żeby tu wszystko ładnie wyrównać. Ale bez czarnej kredki, bez w ogóle jakiejkolwiek kredki, jakbyśmy nałożyły te dwa cienie, to też świetnie by się prezentowały. Ja osobiście bardzo lubię ten róż. Jak go za chwilę połączę z tym, no właśnie, z kredką i z brązem, to będzie to się tak delikatnie na fioletowo nam tutaj mieniło, ale róż z samym brązem też wygląda genialnie. No i biorę sobie ciepły, ciepły, ciemny brązik i nakładam tu właśnie w miejscu, gdzie mam tą czarną kredkę, żeby to wszystko połączyć. Jak zauważyłaś, tego najciemniejszego cienia nie używam bardzo dużo, dlatego że Nie chcę tutaj zrobić takich plam, nie? O, pięknie. Uwielbiam dziewczyny. Ja naprawdę lubię moje cienie, dlatego że one są mocno napigmentowane, świetnie się ze sobą łączą, szybko się łączą i też są trwałe na powiekach, więc jeśli potrzebujesz takich cieni, to śmiało cienie, kredki, w ogóle wszystkie produkty do makijażu oka sprawiają, że nasz makijaż oka jest robiony szybko, bezproblemowo, nawet przy minimalnych umiejętnościach i też długo się trzyma, co też jest dla nas bardzo ważne. Prawda, dziewczyny? Jeśli chciałabyś jakieś produkty, pisz tutaj zakupy i odezwij się do mnie w wiadomości prywatnej i dobierzemy idealne produkty do Twoich potrzeb lub będziesz mogła skorzystać z listy produktów tych, które ja użyłam do dzisiejszego makijażu. Dobra, i teraz całość, tusz do rzęs i na koniec usta. I makijaż gotowy, dziewczyny. Nie ma żadnej filozofii z tym makijażem, mimo że wygląda on, jakbym tutaj godzinę musiała nad nim siedzieć. No wiecie, więcej przegadałam niż robiłam, ale efekt jest genialny. No i na koniec tusz, który ma silikonową szczoteczkę, który robi efekt panoramicznych rzęs. W bardzo szybki sposób maluje te rzęski, ale też dba o nie, pielęgnuje je, dlatego że tutaj kompleks Panthenol Pro zapewnia odpowiednią ilość witamin odżywiających, nawilżających nasze rzęsy, witamina E również. Więc oprócz tego efektu, który mamy gwarantowany przy użyciu tego tuszu, jeszcze tutaj nasze rzęsy są zadbane i wypielęgnowane. I na koniec nałożę błyszczyk. Błyszczyk jest też witaminowy, bardzo delikatny tym razem. Ostatnio róże królowały na moich ustach, ale wiem, że są tutaj kobiety, które jeszcze nie są gotowe na intensywne kolory, więc dla Was, dziewczyny, specjalnie taki błyszczyk, który też bardzo lubię. Bardzo. W ogóle nasza seria ultranawilżających błyszczyków to są błyszczyki, które pięknie nawilżają usta, które powodują, że one są takie całuśne, całuśne usta. No i słuchajcie, makijaż gotowy, włosy dzisiaj wyjątkowo nie przeszkadzają, widzicie, jak tak jest, jak ja powiem o czymś, to potem się nie dzieje. Jak powiem, że czasem się brudzi powieka, to się nie brudzi i odwrotnie. Jak nie powiem, to wtedy wiecie. I chcę, żeby było wszystko super, to zawsze coś tam się wydarzy, ale myślę, że to każda z nas tak ma w różnych obszarach. Dziewczyny, mój makijaż gotowy, życzę Wam przepięknego dnia, miejcie się najlepiej na świecie Jeśli chcecie być ze mną, zaobserwujcie moją stronę, mój kanał i bądźcie razem ze mną. Do zobaczenia. Pa!